Dzień dobry, witam serdecznie, Aleksander się kłania. Wczoraj próbowałem połączyć się z kolegami, którzy są właśnie z Ruchu Obrony Granic, którzy są w Słubicach na moście, bo różne rzeczy się tam dzieją. E, właśnie. No ale w dniu wczorajszym coś jakoś nam nie idzie. Wszyscy tam, widzę, stracili zasięg i w ogóle jakieś dziwne rzeczy się dzieją. No nic. W każdym razie chciałbym, żebyście posłuchali kolegę, jako że nie, pouda, nie udało nam się porozmawiać. Zrobił nagranie na najnowsze wieści właśnie z tego, co się dzieje, między innymi właśnie w Słubicach. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
E, witam serdecznie. Ja chciałem tutaj e, bardzo przeprosić, e, panie chorąży. Tutaj rozmawialiśmy na kanale A S Info pana chorążego Aleksandra Siergieja. To może pozwolę sobie taką krótką wiadomość wideo nagrać, ponieważ są, mamy gigantyczne problemy z połączeniami. Gigantyczne. Po prostu nieważne jaka to jest sieć komórkowa, wszyscy tutaj działacze mają jakieś problemy z połączeniami. Telefon jest głuchy, rozłącza nas, zasięg internetu raz się pojawia, raz znika i niezależnie czy ma się roaming włączony, czy wyłączony, po prostu telefon, telefon nam tu szaleje. Telefony nam szaleją, my nie wiemy po prostu, co się z tymi telefonami dzieje. Ja już to zgłaszałem do sieci, no ale oni stwierdzili, że niby są jakieś problemy, ale oni nie mają na to, że tak powiem, wpływu. I teraz tak, krótko na temat, tutaj nie wiem, czy to się nagrało, czy nie, tutaj w ciągu jednej minuty, jednej minuty mojego chodzenia po tym moście w Słubicach, teraz Frankfurt nad Odrą za mną, w ciągu jednej minuty tu się wydarzyły <laughs> dwie rzeczy. Po pierwsze, jakiś facet idący z pieskiem, no widać już nastawiony bardzo agresywnie, chciał do mnie podejść, prawie by mnie, no nie wiem, no tak podniósł rękę, jakby chciał mnie uderzyć, że on sobie nie życzy kategorycznie żadnego nagrywania. Ja mu tłumaczyłem, że to jest Zoom, że ja na selfie rozmawiam z kamerkę z przodu, z tyłu jest nieaktywna i ja jego nie nagrywam. To, że kieruję telefon w jego kierunku, to nie znaczy, że go nagrywam. No więc yy, i w ciągu praktycznie trzydziestu sekund, jak on odszedł ode mnie, nagle pojawił się pan, który, yy, nie wiem, czy to się nagrało, który po prostu stwierdził, że przyjechał pół Polski, żeby się z nami spotkać, żeby tu wesprzeć nas i yy, z nami tutaj, że tak powiem, dyżur, yy, dyżur również yy, wziąć udział w takim dyżurze Ruchu Obrony Granic. I tu się dzieje naprawdę w ciągu minuty, tu się dzieje tyle rzeczy, że tu naprawdę tu tylko postawić kamerę i można by naprawdę w, w ciągu jednego dnia by się można było film nagrać po prostu. Powiem tak, co się dzieje na granicy, krótko na temat. Możemy oczywiście kolejny wywiad tu przeprowadzić i może on być...
Dzięki za to, co robicie.
Bardzo dziękuję.
Dzięki za to, co mój ten robi.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za poparcie. Dziękuję z całego serca.
E, no więc wielu ludzi bardzo nas popiera, ale też wielu ludzi niestety, niestety pluje na nas, rzuca w nas różnymi rzeczami, e, wyzywa w najróżniejszy sposób i zarówno to są Niemcy, jak i Polacy. No po prostu y, ludzie różnie reagują, tak? No, no, reakcje są najróżniejsze. Natomiast co się dzieje? No dzieje się to, że rzeczywiście ten problem, jeśli chodzi o, o tą tak zwaną nielegalną imigrację, on rzeczywiście ten problem jest. No to nie jest żadna ściema, jak ktoś tutaj są takie, często pojawiają się jakieś memy w internecie, że my tu walczymy z nieistniejącym wrogiem czy coś. No nie, to nie jest prawda. To nie jest prawda, bo rzeczywiście problem jest duży. Natomiast od razu mówię, ja patrzę na to wszystko inaczej. My nie walczymy z kimkolwiek. My poprzez naszą obecność tu powodujemy to, że nasza obecność sprawia, no, że służby są bardziej czujne, mi się wydaje. To jest po pierwsze. Po drugie, e, osoby, które ewentualnie no, mają nieczyste sumienie, e, widząc tutaj no, natłok tych służb, powiedzmy, w punkcie grani-, przy punkcie granicznym, no to też zdarzało mi się widzieć osoby, które na nasz widok po prostu się odwracały i szły w drugą, z powrotem szły. Więc sama <laughs> nasza obecność no, działa w jakiś tam sposób prewencyjnie, prawda? No bo myślę, uczciwy człowiek nie ma się czego obawiać, prawda? No po prostu idzie sobie i tyle. Nikogo nie zatrzymujemy, nikomu, nikogo nie obrażamy. Właśnie to my jesteśmy często obrażani. No i ta reakcja służb no, jest różna, nie? No po prostu temat rzeka, temat rzeka, to się tak nie da w krótkim filmie tego opowiedzieć. Wolałbym, żeby tutaj pan chorąży ewentualnie zadawał mi jakieś precyzyjne pytania, będę starał się też precyzyjnie na nie odpowiedzieć.
Wszystkim będącym tam, y, którzy inwestują y, swój czas, można powiedzieć, tak, inwestują, bo inwestujecie w to, w nasze bezpieczeństwo. Wy prywatnie, taki ruch społeczny. Jestem y, pod waszym ogromnym wrażeniem. Naprawdę bardzo, bardzo was szanuję. Żałuję, że nie mogę tam być. No moje drogi akurat tam nie prowadzą, ale bo mam kupę innej roboty, ale y, cieszę się, że mogę przekazywać te wszystkie wiadomości od was, przekazywać, łączyć was z innymi ludźmi. Y, naprawdę dziękuję ślicznie za wasze zaufanie, a jednocześnie chylę wam czoła i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. A kochani, którzy to oglądacie, łapka w górę, komentarz taktyczny, niech te materiały idą dalej. Internet ma moc, dzięki temu możemy wiedzieć, co naprawdę dzieje się w niektórych miejscach, a nie tylko to, czym karmi nas telewizja, więc łapka w górę, komentarz taktyczny, niech leci, a właśnie osoby, które chciałyby wesprzeć kanał, rozwój tego kanału, zapraszam do opisu pod filmem, a wszystkim tym, którzy już kanał wspierają i nie przewijającym reklam, serdecznie dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia. Hej!